Trener Kamil Rakoczy po meczu z Miedzią dwa Legnica. Trenerze, prosiłbym o ocenę tego dzisiejszego meczu.
No, bardzo ciężki mecz dla nas, bo Miedź naprawdę dobrze zorganizowana drużyna. Ciężko nam było skonstruować jakieś konkretne akcje, po której moglibyśmy strzelić bramki, ale i tak jestem na siebie zły, na, na, na drużynę, że nie zdobyliśmy tu trzech punktów.
No pewien niedosyt pozostaje, ale e, tutaj naprawdę oba zespoły stworzyły dużo sytuacji, natomiast same bramki padły po stałych fragmentach gry.
Tak, ćwiczyliśmy wczoraj stały fragment gry, on wyszedł, fajnie, że Michał trafił to z głowy w końcu, bo na niego liczymy, że tych bramek trochę będzie z tych stałych fragmentów zdobywał. Ogólnie mecz na remis, także myślę, że sprawiedliwy.
A patrząc szerzej, no bo e, tak naprawdę to był ostatni mecz tej jesieni, e, były gorsze momenty, ale ta końcówka chyba Polonia wychodzi obronną ręką, no i może spokojnie przygotować się do wiosny.
Myślę, że tak. Zobaczymy, jak to oceni zarząd. Mam nadzieję, że pozytywnie. No my nastawiamy się na ciężką pracę w zimie, żeby dobrze wystartować w tej kolejnej rundzie i o coś powalczyć.
Jakieś roszady będą w zespole, czy o tym jeszcze nawet trener nie myśli?
A my już dawno myślimy o roszadach, także dla nas praca się nie kończy tylko tutaj na boisku. W szatni jest ogrom pracy i właśnie związanych z tymi ruchami kadrowymi. No staramy się coś pozyskać.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ze mną jest Michał Bedronka po ostatnim meczu jesieni z Miedzią dwa Legnica. Michał, jeden do jednego, mecz bardzo wyrównany.
Tak, mecz bardzo wyrównany, mecz walki. Na pewno mogliśmy ten mecz wygrać, mieliśmy ku temu sytuację. Troszeczkę dzisiaj nam nie pomogli sędziowie. Wydaje mi się, że był karny na Krzysztofie Hałgasie. Gdzieś tam później znowu popełniał błędy, ręka i tak dalej. No ale niestety zremisowaliśmy. Nie udało nam się strzelić tej drugiej bramki. Mega nas, nas to męczy, no ale musimy to przyjąć. Yy, niestety nie wygraliśmy kolejnego meczu i już szykujemy się na następną rundę.
Też trzeba powiedzieć, że to było spotkanie stałych fragmentów gry. Zarówno Polonia, jak i zespół Miedzi zdobył bramkę właśnie po stałym fragmencie gry. Jednej z tych bramek autorem właśnie byłeś ty.
Tak, ale bardziej tu trzeba patrzeć na to, że straciliśmy tą bramkę, że nie pokryliśmy, bo tak naprawdę to była ich jedyna groźna sytuacja i ją strzelili. No, czasami tak, tak bywa, że się strzela ze stałego fragmentu, ale też się traci. Dzisiaj tak było i niestety zremisowaliśmy ten mecz.
No tak, na pewno szkoda tego punktu, ale patrząc szerzej, prawie czterysta minut Polonia nie traciła bramki, więc to jest chyba dobry, taki pozytywny symptom ku temu, że rzeczywiście jest dobrze zespół Polonii poukładany, jeżeli chodzi o defensywę.
Tak, tu idzie wszystko ku dobremu. Widać, że z meczu na mecz naprawdę wchodziliśmy bardzo mocno, bardzo mocno graliśmy w defensywie, bardzo dobrze graliśmy w defensywie. Gdzieś tam gra nam się układała i od tyłu, i do przodu.
I stwarzaliśmy bardzo dużo, dużo sytuacji. Broniliśmy całą drużyną, kolektyw i to nas cechuje.
A takie krótkie podsumowanie tej rundy, no bo na pewno początek był dosyć trudny, ale teraz patrząc z tej perspektywy koniec jest naprawdę niewielka różnica punktowa między zespołami w czołówce. To chyba pozwala myśleć z taką pozytywną nadzieją właśnie przed rundą wiosenną.
Tak, końców, końcówka rundy naprawdę jest dla nas udana, nawet jeżeli się zremisowaliśmy, ale gdzieś tam te zwycięstwa yy, pozwoliły nam yy, patrzeć w górę tabeli i na następną rundę przygotowujemy się bardzo mocno i mam nadzieję, że uda nam się coś osiągnąć.
Dzięki.
Dziękuję.